Kandydat Podlasia pierwszego wieku, Krzysztof Kononowicz.
Nazywam się Kononowicz Krzysztof. Kandyduję na prezydenta miasta Białegostoku. Chcę zrobić dla naszego miasta Białegostoku następujące rzeczy. Zlikwidować matkę, brata, zakłady miejsca pracy, komunikację miejską. Zlikwidować Polskę. Tak. I chcę bardzo, bardzo to zrobić, żeby nie było niczego. Żeby starsi ludzie mogli przejść, starsi ludzie w podeszłym wieku. Od tego oni są. Od tego są oni. Od tego są. A w urzędzie Unii Miejską będzie ład i porządek. Nie będzie biurokractwa, nie będzie łachmactwa, tylko naprawdę ludzie będą w zimową porą. Będą szykować alkohol, papierosy i narkotyki. A na wiosnę kierowcy będą za wszystko surowo karani. Dziękuję Państwu. Szanowni Państwo, to co przedstawiłem, swoje postulaty, to ja wszystko uczynię i na mnie warto głosować, bo ja jestem naprawdę. A to co ja powiedziałem, to ja wszystko uczynię i wiem, na jakiej zasadzie to zrobić, jak uczynić, jak wszystko zlikwidować. I bardzo proszę oddać na mnie głos. Dziękuję Państwu.